W Czajni przy czaju rozmawiamy o organizacjach pozarządowych i aktywnych ludziach z aktywnego pogranicza. W dzisiejszym odcinku przenosimy się i porozmawiamy sobie o...
Do Hrubieszowa. O seniorach.
A porozmawiamy z Dorotą.
Dorotą, animatorką klubu seniora w Hrubieszowie właśnie.
Więc seniorzy, świetna, piękna grupa do tego, żeby z nimi współpracować. Ludzie, którzy dają całe swoje serce. Jak to się stało, że zaczęłaś z nimi pracować?
Mogę? Ja już od wielu lat, chyba właściwie całe swoje zawodowe życie, zajmuję się działalnością społeczną i współpracuję z organizacjami pozarządowymi. I do tej pory bardzo długo, przez 12 lat niecałe, pracowałam od strony organizacji takich pomocowych, takich, które wspierają inne organizacje. Rozdawałam dotacje, przygotowywałam szkolenia, konferencje, uczyłam inne organizacje, jak działać. Do czasu, aż pomyślałam, że może jednak warto by było sprawdzić, jak to jest działać, a nie uczyć, jak działać. I tak znalazłam się w Hrubieszowie. I tak się złożyło, że w tym samym czasie, kiedy ja wróciłam tutaj w swoje rodzinne strony, żeby działać, Polski Czerwony Krzyż, Lubelski Oddział Polskiego Czerwonego Krzyża konkretnie rozpoczął taki duży projekt na całe województwo. Właśnie uruchomił 15 klubów seniora w różnych lokalizacjach, w miastach powiatowych, takich jak Hrubieszów. Ja się zgłosiłam i zostałam animatorką klubu seniora. Działamy od zeszłego roku w związku z tym. I rzeczywiście, tak jak powiedziałeś, seniorzy to jest bardzo wdzięczna grupa, z którą bardzo miło się pracuje. Wydaje mi się, że przede wszystkim dlatego, że przynajmniej do mnie tacy seniorzy przychodzą, że to bardzo często są ludzie aktywni, którzy całe życie pracowali zawodowo, którzy mają ogromnie dużo znajomości, chęci, energii, pomysłów, potrafią wiele rzeczy robić i nagle jak przychodzą na emeryturę, to nie mają gdzie spożytkować tej całej energii. I takie kluby jak nasz, jak mój, ten, który ja prowadzę, wydaje mi się, że są świetnym rozwiązaniem właśnie dla tego typu ludzi, którzy mając jeszcze dużo zdrowia i dużo, tak jak powiedziałam, dobrej energii, którą mogliby spożytkować na rzecz innych ludzi, mają swoje miejsce, w którym te pomysły się realizują.
A mogę dopytać, bo to pewnie jest też psychologicznie dla nich trudne, to pierwsze przyjście, bo jesteś aktywnym, młodym człowiekiem i nagle przychodzi ta emerytura i nagle nazywają cię seniorem. Dla wielu osób to ja senior, przecież ja mogę góry przenosić, tak?
Tak, to jest tak, że ja naprawdę chciałabym sama mieć czasem tyle energii, ile oni mają. I można by było spokojnie rozdzielić pewnie nie jedną szkołę, w sensie dużo młodszych ludzi.
Dobre pytanie, dlaczego przychodzą, tak? I jak to jest, że samemu się przed sobą przyznać, że się jest seniorem? Mi się wydaje, że do mnie trafiło sporo osób, które tak czy inaczej gdzieś tam było aktywnych, to znaczy ludzi, którzy są przyzwyczajeni do tego, że biorą udział w tym, co się dzieje w mieście, w przestrzeni publicznej, że jeżeli są jakieś różne akcje organizowane, czy organizacje jakieś prowadzą coś, to oni tam są, po prostu, chce im się. Więc być może miałam łatwiej, bo po prostu jak się okazało, że w Hrubieszowie powstaje nowy klub seniora, to oni po prostu przyszli. Jedni wiedzieli od znajomych i przyszli. Oczywiście jest też spora grupa osób, które albo z nieśmiałością taką, bo to koleżanka przyprowadziła, albo właśnie słyszeli, że tutaj taki klub działa i chcieli zapytać. Przychodzą, pytają, bo czasem później nie wracają. To tacy ludzie też się zdarzają oczywiście. I zakładam, że jednak w kilkunastotysięcznym mieście jest też sporo osób, którzy mimo tego, że może by i rzeczywiście chcieli, to jednak nie ma, tej odwagi mają za mało, żeby w ogóle przyjść.
Więc co właśnie robicie, żeby ich przekonać? Bo to jest mała społeczność, gdzie Warszawa pewnie bardziej anonimowa, gdzie jest większą grupą, gdzie tych aktywistów jest więcej. W takich małych środowiskach często jest w ten sposób, że ludzie się boją opinii, żebyśmy nie zrobili czegoś dziwnego, głupiego, a klub seniora z tych klubów, które ja znam, robią fascynujące, ale szalone rzeczy.
Ja ci zaraz powiem, co my szalonego robimy. My też robimy szalone rzeczy. Więc tak, my przede wszystkim mamy bardzo dobrze merytorycznie opracowany program. To znaczy oprócz różnych szalonych rzeczy, o których zaraz, to mamy dietetyka, mamy psychologa, mamy prawnika, mamy zajęcia komputerowe z języka angielskiego, więc mamy taką ofertę, która wydaje mi się, że jest na tyle atrakcyjna i ciekawa, zwłaszcza dietetykę na przykład, dla seniorów sportowe zajęcia też prowadzimy, że mają poczucie korzyści. Po prostu wiedzą, że jeżeli będą przychodzić, to skorzystają i to im się w jakimś tam sensie przyda. To jest jeden, wydaje mi się, może być taki motywujący czynnik. Drugi, chyba silniej motywujący czynnik jest taki, że po jakimś czasie, oczywiście to nie dzieje się od razu, ale po jakimś czasie odniosłam wrażenie, że oni się po prostu ze sobą zaprzyjaźnili. I wydaje mi się, że w pewnym momencie już zaczęli przychodzić do klubu. Nasz klub działa jak świetlica, to znaczy ja jestem codziennie i w takich godzinach powiedzmy biurowych, godzinach pracy biura. Jestem otwarta, można przyjść, można posiedzieć, napić się kawy, pogadać, ale oprócz tego w ramach tych naszych, jakby naszego projektu prowadzimy właśnie te różne zajęcia, o których wspomniałam. I więc mam takie poczucie, że po jakimś czasie zaczęli przychodzić po to, żeby się spotkać po prostu ze sobą, dla takich towarzyskich celów, żeby pogadać, żeby pokazać nową bluzkę, żeby usłyszeć, co tam nowego słychać u innych członków klubu. I wydaje mi się, że teraz po roku, czy ponad roku działalności mogę śmiało powiedzieć, że nam się udało taką grupę stworzyć osób, które po prostu ze sobą się przyjaźnią, dobrze się ze sobą czują. Jak się zaczęła ta sytuacja z pandemią i musieliśmy się zamknąć w związku z tym, no bo jesteśmy niestety taką świetlicą dziennego trochę pobytu, ośrodkiem, to po moim, jak ja dzwoniłam z pytaniem, co słychać i czy na pewno wszyscy zdrowi, to bardzo się ucieszyłam, jak usłyszałam od wszystkich. Tak, trzymamy ze sobą kontakt, codziennie ze sobą dzwonimy, wymieniamy się informacjami, wspieramy się na duchu, więc ja odniosłam wrażenie i w sumie chyba życzę każdemu animatorowi czegoś takiego, że ja już nie jestem potrzebna, <laughs> że ja właściwie to sobie spokojnie poradzą i trzymają się razem i się wspierają beze mnie też.
Uciekłaś mi trochę już z pytaniem, ale to może i dobrze. Ale wróćmy jeszcze do tego, żebyśmy wszyscy zrozumieli, bo klub seniora jest czymś innym niż dom dziennego pobytu seniora. Do domu dziennego pobytu seniora, jeśli dobrze rozumiem, zapisuje się człowiek i chodzi troszeczkę tak jakby do pracy, bo oni z tymi seniorami, z którymi rozmawiałem, oni przychodzą, są zapisani, jest lista, przychodzą o 8 powinni wyjść o 15 i wpadają w taki cykl. Klub seniora jest bardziej dobrowolny, tak? Dobrze rozumiem?
Tak. Ponadto mamy szereg różnych zajęć i właściwie w czasie, kiedy jeszcze normalnie prowadziliśmy zajęcia, to te zajęcia odbywały się codziennie, codziennie inne, ale rzeczywiście moi seniorzy chodzą po prostu na wybrane zajęcia. Każdy ma jakiś tam swój zestaw, wybiera, decyduje, co go interesuje, a co nie. Mamy całe szczęście tak duże spektrum tych różnych zajęć, że każdy, wydaje mi się, że znajdzie coś dla siebie. Oprócz tego ja staram się robić też dodatkowe rzeczy, takie, które już nie mieszczą się w projekcie, że troszkę słucham, staram się słuchać, co mogłoby interesować moich seniorów i urządzamy sobie wycieczki, urządzamy sobie różne spotkania, prowadzimy klub filmowy dyskusyjny, więc mamy jakieś takie też ekstra działania. Natomiast rzeczywiście to działa w ten sposób, że właściwie można przychodzić raz w tygodniu, jeżeli ktoś ma taką tylko potrzebę. Można przychodzić codziennie. Staramy się tak bardzo nie pilnować w sensie takiego obowiązku, żeby też trochę nie zniechęcać. No i kluby, znaczy domy dziennego pobytu to też jest taka, to żeby to była jasna ta różnica. To też jest taka forma wsparcia, która dotyczy osób, które są w jakimś sensie niesamodzielne albo potrzebują, żeby jednak cały czas się nimi zajmować. Seniorzy, którzy przychodzą do naszego klubu, to są jednak tacy seniorzy, którzy, tak jak powiedziałam, tak naprawdę oni są seniorami tylko z nazwy. To znaczy, wiadomo, tam jakieś są ograniczenia fizyczne czy kłopoty ze zdrowiem, no ale któż ich nie ma po 30. Natomiast, no chyba, że ty nie masz.
Chyba że jeszcze nie jesteś po 30. Więc, ale to są zupełnie sprawni ludzie, w sensie samodzielni i tak jak już wspomniałam, ludzie, którym naprawdę w niejednym przypadku mogliby swoją energią obdzielić kilka innych osób.
To co było najfajniejsze? Patrzcie, zamieniliśmy się rolami. Co było najfajniejsze w tych rzeczach, które do tej pory przez ten rok zrobiliście?
Jeśli chodzi o szalone rzeczy, to nam się udało zrobić coś takiego, czego wydaje mi się jeszcze nikomu nie udało zrobić być może w Polsce, bo ja nie spotkałam jeszcze takiej grupy jak nasza, a mianowicie my jesteśmy jedynymi, wydaje mi się, proszę mnie poprawić, jeżeli ktoś wie lepiej, jedynymi seniorami, którzy grają na bębnach afrykańskich. Mamy zespół seniorów grających na bębnach afrykańskich, mamy zespół muzyczny, który się nazywa Nasz Czas. I zaczęło się niewinnie, bo zaczęło się od zajęć w ramach tych naszych różnych zajęć tematycznych. Mamy takie ciekawostki, takie przychodzą ciekawi ludzie, opowiadają o ciekawych rzeczach i o swoich pasjach. No i mieliśmy spotkanie z człowiekiem, który właśnie na bębnach afrykańskich gra. To miało taką formę trochę takiej medytacji, powiedziałabym. Tak sobie siedzieli, bębnili i wpadli w pewnym sensie w jakimś takie rozluźnienie. Zresztą ja sama tego próbowałam, więc wiem, że to działa. Rzeczywiście to bardzo wpływa na produkcję endorfin w organizmie. I tak się spodobało, że moi seniorzy powiedzieli, że chcą jeszcze. To planowo były jedne tylko zajęcia. Moi seniorzy powiedzieli, że chcieliby więcej. Na drugie zajęcie już przyszła mniejsza grupa, ale taka bardzo silnie zdeterminowana. I tak z zajęć na zajęcia okazało się, że nam na tyle dobrze idzie i prowadzący nas tak bardzo chwali, znaczy seniorów chwali, że jak na pierwszy raz to w ogóle super i jeśli chodzi o poczucie rytmu i wspólne granie, bo to jednak też ma znaczenie, to jest super, że zaczęliśmy grać własne utwory, nawet własne, własne, to znaczy nie pisane dla nas, ale sparafrazowane dla nas. Więc zaczęliśmy przygotowywać już konkretne utwory, a że to było mniej więcej na przełomie lata i jesieni, a jesienią w Lublinie odbywa się jesienny wojewódzki przegląd twórczości artystycznej seniorów, no to my się przygotowaliśmy na ten przegląd. W Hrubieszowie zdobyliśmy, może były trzy miejsca takie, znaczy byliśmy jedną z trzech wybranych grup, która pojechała do Lublina, więc duży sukces naszym zdaniem odnieśliśmy i w Lublinie wyróżnienie, więc już od razu mieliśmy przegląd, mieliśmy od razu występ. No i nas wyróżnia tak. Po pierwsze jesteśmy instrumentalno-wokalnym zespołem, to znaczy nie gramy z żadnych podkładów, tylko wszystko się odbywa na bębnach. Mamy też harmonijkę ustną. Jeden pan gra na harmonijce, więc jest bardzo muzycznie, jest bardzo na żywo, jest bardzo spontanicznie też, zdarzają nam się improwizacje, jest freestyle, tak, to oczywiście oznacza, że czasami wychodzi nam kocia muzyka, ale jest generalnie bardzo wesoło. To nas wyróżnia. Wyróżnia nas to, że my jesteśmy bardzo malowniczą i taką bardzo żywą grupą na scenie, bo oprócz tego wszystkiego, co mówiłam o seniorach, moich przynajmniej, że są energiczni i w ogóle bardzo pełni życia, to grać na bębnach afrykańskich się nie da statycznie, po prostu trzeba się tam trochę poruszać i jeszcze jak się do tego śpiewa, a my trochę śpiewamy, to już naprawdę robi się z tego taki bardzo, zresztą polecam, można zobaczyć w internecie. Więc gramy, ubieramy się trochę na kolorowo, bardzo polubiliśmy to granie i spotykamy się regularnie i występujemy już teraz w Hrubieszowie. Jesteśmy od czasu do czasu zaproszeni, żeby uświetnić jakąś uroczystość. I gramy na bębnach, tak.
Więc można was zapraszać.
Można, tak, można. Nie robimy wstydu.
Dobrze, i tutaj świetny rok i nagle przyszedł marzec, pewnie 12 marca albo coś koło tego i nagle to właśnie seniorzy są tą grupą, która najbardziej jest wrażliwa i na którą musimy najbardziej dbać i uważać w obecnej sytuacji związanej z pandemią koronawirusa. Co się stało i jak sobie w ogóle radzicie?
No, zamknięto nas mniej więcej od razu, jak pojawiły się informacje o tym, że koronawirus dotarł do Polski, co jest oczywiście zrozumiałe, no bo tak jak powiedziałeś, po pierwsze seniorzy to jest grupa wyjątkowo narażona na te różne komplikacje związane z chorobą. Po drugie, no, u nas się bardzo dużo, dużo ludzi przewijało. Byliśmy świetlicą, czy jesteśmy świetlicą, więc tam rzeczywiście czasami kilkadziesiąt osób dziennie, różnych, z różnych środowisk. Więc na początku nas zamknięto. Właściwie do tej pory nie wróciliśmy jeszcze do takiego normalnego trybu, chociaż niektóre zajęcia już się odbywają, ale tylko to na świeżym powietrzu. I teraz tak, dla seniorów wydaje mi się, że no, oprócz tego, że wydaje mi się, że z dużym zrozumieniem podeszli do całej sytuacji i rzeczywiście zamknęli się w domach i bardzo byli zdyscyplinowani i ja byłam bardzo z nich dumna, że nie, jakoś nie podchodzą zbyt lekceważąco też do sytuacji. To druga rzecz, z której chyba też, chociaż to trochę jestem zadowolona, chociaż w gruncie rzeczy to jest taka sytuacja, w której wolałabym, żeby się nie okazywało, że mam powody do zadowolenia. Otóż oni naprawdę tęsknią za klubem i cały czas dostaję informację, że już się nie mogą doczekać, kiedy wrócą. Ja wiem, że nie tyle do mnie, co do siebie nawzajem, ale mimo wszystko mam to poczucie, że potrzebna jest im tego typu aktywność, potrzebny im jest nasz klub, że oni się w nim dobrze czują i że stał się ważną częścią ich życia. Mam jedna z pań, która takim jest bardzo, bardzo aktywnym członkiem i bierze udział w różnych zajęciach, ale też gra w zespole, pomagają mi bardzo seniorzy w klubie. To też jest chyba ważne, myślę, że to może warto powiedzieć, że klub stał się takim ich miejscem. My całe szczęście mamy swoje osobne pomieszczenie. Tak się udało Polskiemu Czerwonemu Krzyżowi zorganizować, że mamy swoje pomieszczenie, w którym mamy też wszystkie, nie wiem, toalety i kuchnię, więc jesteśmy niezależni.
I w związku z tym mam też takie poczucie, że to stało się ich miejscem, to znaczy oni rzeczywiście nie tylko przychodzą i się czują dobrze, ale nie tylko starają się zajrzeć codziennie, czy starali się, kiedy jeszcze mogli, ale ogromnie dbają o to, żebym ja miała wszystko naprawione, czy żeby klub miał, żeby nie ciekł żaden kran. Panowie przychodzą, sami odmalowaliśmy ten klub, więc jakby mam takie wrażenie, że rzeczywiście zależy im na tym, żeby ta przestrzeń była jak najlepsza, jak najlepszej jakości i żeby tam wszystko dobrze funkcjonowało. Panie kwiatki, no firanki może nie ma, ale ozdabiają i w ogóle ja czasami mam wrażenie, że mi trochę głupio, bo ja wiem, że to jest moja, jakby moim zadaniem jest dbanie o tę przestrzeń, ale ja też widzę, że bardzo im zależy na tym, żeby po prostu jakiś swój znak odcisnęli na tej naszej wspólnej przestrzeni. Więc wydaje mi się, wracając do tematu COVID-u, więc wydaje mi się, że po prostu, no pewnie przesadzę, jeżeli powiem, że klub stał się ich drugim domem, ale wydaje mi się czymś bardzo blisko, znaczy czymś ważnym w ich życiu, takim miejscem, którego już nie miną obojętnie i oni tęsknią za miejscem, wiadomo, że miejsce tworzą ludzie, więc tęsknią przede wszystkim za sobą nawzajem i wydaje mi się, że mimo tej długiej przerwy kilkumiesięcznej, to jak uda nam się uruchomić na nowo zajęcia, a wydaje mi się, że lada chwila nam się uda, bo już mamy wytyczne i wiemy, jak działać w tych utrudnionych warunkach, to seniorzy wrócą i będą nadal tak aktywni i będą mieli mnóstwo różnych pomysłów, bo tak naprawdę jesteśmy zawieszeni po prostu trochę przez ten czas.
No więc właśnie teraz pytanie, już wiemy jak było, wiemy jak jest, a jakie masz plany i jak seniorzy w ogóle patrzą w przyszłość i na co mają nadzieję?
No, <laughs> najczęstsze pytanie, które słyszę, to jest projekt, który jest finansowany ze środków unijnych, z Europejskiego Funduszu Społecznego, więc jak każdy projekt ma swój początek i koniec, więc my też mamy pewne ograniczenia czasowe i nie takie krótkie, bo projekt trwa 3 lata, więc jak na projekty społeczne to jest całkiem długo, jak wiemy. Natomiast już od zeszłego roku słyszę, a co będzie, jak już się skończy? Więc ja odpowiadam, na razie jeszcze trwa, <laughs> więc na razie to może się nie martwmy tym, ale rzeczywiście oni się boją, że w pewnego dnia się po prostu zamkniemy i nie będzie. Ja też się o to boję, bo nigdy nie wiadomo, jak będzie. Polski Czerwony Krzyż, całe szczęście, jest odpowiedzialną organizacją. Jest jedną z najstarszych organizacji pozarządowych w ogóle na świecie, jeżeli nie najstarszą. Chyba że liczyć Kościół katolicki, wytniesz to. To Polski Czerwony Krzyż, który jest odpowiedzialną organizacją, dba o to, żeby jakaś tam kontynuacja była, więc no z tego co wiem, walczymy o to, żeby dostać kolejne pieniądze na kontynuację, więc ja myślę, że tych seniorów nie zostawimy, ale to chciałam powiedzieć, że wydaje mi się, że nawet gdyby tak się zdarzyło odpukać, Że nie będziemy mieli finansowania zewnętrznego na to, żeby utrzymać klub, żeby mieć z czego zapłacić prowadzącym na przykład, czy animatorce, to tak czy inaczej już powstała taka grupa ludzi, którzy się ze sobą dobrze czują i którzy mają pomysły i którzy się nie boją tych pomysłów wdrażać, że nawet jeżeli mielibyśmy ograniczyć nasz klub tylko do spotkań towarzyskich raz w miesiącu, to i tak ta energia jakoś tam będzie się pożytkować. My już napisaliśmy kilka projektów sami. Co prawda z różnym skutkiem, ale mamy bez przerwy mamy jakieś pomysły i całe szczęście ja też jestem w stanie znaleźć tam różne finansowania na te pomysły, więc staramy się nie ograniczać tylko do tego, co się dzieje w ramach projektu, tylko znajdować też jakieś przestrzenie na realizację własnych pomysłów. Mogę jeszcze jedno, bo jeszcze jedną rzecz szaloną zrobiliśmy. Tylko ona, bo byśmy bardzo chcieli, żeby ona była cykliczną, szaloną rzeczą, a na razie nam się w tym roku chyba przez pandemię nam nie wyjdzie. W zeszłym roku zorganizowaliśmy pierwszy, też nam się wydaje, że pierwszy na świecie być może, a na pewno w powiecie hrubieszowskim, turniej, otóż zorganizowaliśmy turniej gier i zabaw podwórkowych. I to był taki turniej gier i zabaw typu Cymbergaj. Kiczka, nie wiem, czy się grywa gdzieśkolwiek indziej w kiczkę niż u nas na Hrubieszowszczyźnie. Grywa się w kiczkę, kiczka, czy się nie grywa na Podkarpaciu. To jest taka gra, w którą się gra kijem zaostrzonym z obu końców. Jest bardzo skomplikowana, tam są bardzo skomplikowane reguły. To troszeczkę, jak się tak bardzo uprzeć, to przypomina palanta albo baseballa, tyle że nie gra się piłką i kijem, tylko się używa zaostrzonych z obu końców kijków, takich zwykłych patyczków. I tam umiejętnie się je wybija, jedna drużyna łapie, przejmuje tam punktami, później rzuca. Z tego, co zdążyłam porozmawiać z moimi seniorami, bo ja też grałam w kiczkę w dzieciństwie, z moimi seniorami to chyba co gmina, to tam troszeczkę się zmieniały te reguły. Ale graliśmy w kiczkę, w cymbergaja, w hacelami rzucaliśmy kapsle i co tam jeszcze było, w palanta też chcieliśmy pograć. I było toczenie fajerek i toczenie obręczy od koła. Więc wszystkie te gry, które moi seniorzy znają z dzieciństwa i które są świetni, chcieliśmy trochę pokazać młodym ludziom, jak to się bawiono w czasach, kiedy były mocno ograniczone możliwości. I właściwie organizowano sobie ten czas wolny z tego, co było, a były na przykład fajerki albo obręcze od koła. Więc zorganizowaliśmy turniej taki rodzinny, to znaczy założenie było takie, że biorą udział całe rodziny i dziadkowie z wnukami razem grają w kapsle. O, pierwszy wyszedł, więc chcieliśmy zorganizować drugi, ale nam pandemia przeszkodziła.
Więc jeśli kogoś, a na pewno setki osób, zafascynowała twoja energia i twoja opowieść i chciałby sam przystąpić do klubu seniora albo myśli, że mamo, to jest miejsce dla ciebie, jak można was znaleźć, gdzie i jak do was dołączyć?
Jeśli chodzi o Hrubieszowian, których zapraszam serdecznie, to można przyjść codziennie w godzinach 9-16 do budynku Hrubieszowskiego Domu Kultury i tam z boku w dół zejść po schodkach i ja tam jestem. Można nas znaleźć na Facebooku Klub Seniora Czas Hrubieszów i tam też można się z nami skontaktować przez Facebook. Natomiast tych, którzy nie mieszkają w Hrubieszowie, ale mieszkają w województwie lubelskim, zachęcam do tego, żeby zorientowali się, gdzie jest najbliższy klub seniora, bo takich klubów jak nasz jest 15 w całym województwie, więc można się skontaktować z animatorem, można znaleźć prawie wszystkie kluby można znaleźć na Facebooku, można wejść na stronę Polskiego Czerwonego Krzyża Lubelskiego Oddziału i tam też jest informacja, gdzie i jak działają kluby.
Super. Dzisiaj w czajni przy czaju porządny łyk herbaty energetycznej od Doroty, od koordynatorki klubu seniora w Hrubieszowie pod auspicjami Polskiego Czerwonego Krzyża. Tak, widzicie? Zapamiętaliśmy i wy to zapamiętajcie. Dziękuję ślicznie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.